Cześć, witajcie na kanale Multipasko w serii Stawka Rośnie, w której to zagramy sobie w jedną gierkę, ale we wszystkie jej stawki. Tą gierką będą dzisiaj owocki. Owocki, która oferuje stawki od 1 zł poprzez 2, 3, 5, 10 i 20. Królewska stawka 20, gdzie można wygrać nawet 1 000 000 złotych. Więc dzisiaj zagramy sobie w tą gierkę. Więc tutaj 41 zł potrzebuję, aby zagrać we wszystkie stawki. Będziemy zbierać owocki, dopasowywać je tam, tworzyć soki, no i zgarniać kasę. Zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Która stawka dzisiaj okaże się najlepsza. Mam nadzieję, że pojawi się tu jakaś fajna wygrana. Saldo startowe mam 949 zł i 60 groszy, jak widzicie na dole, i kupujemy pierwszy los za stawkę 1 zł. Tak, pełno tutaj owoców. Mamy 25 ruchów przesuwających te owoce. Myślę, że najlepiej zrobić jednak auto. Więc tu będziemy zbierać te owoce. Te owoce się zamieniają w szklanki do przygotowania soków w kolejnej rundzie. I dopiero tam dowiemy się, czy coś wygramy. Jest to jedna z tych gierek, która jest z nami od samego początku, kiedy gierki powstały pod koniec 2020 roku. No, jeszcze jakieś ruchy. Tu mamy jakiś wynik 34 tysiące. Ten wynik w zasadzie nic nie daje w praktyce dla nas. Na razie liczą się te szklanki. Co tu mamy? 12 napoi do przygotowania. No właśnie, 12 napoi i teraz czas na przygotowanie tych napoi i będziemy szukać 3 takie same kwoty. Mamy 12 kubków, 3 takie same kwoty oznaczają wygraną albo kwota oznaczona kolorem fioletowym. To jest natychmiastowa wygrana, albo 3 zielone jakieś kwoty. No to mamy 3, 10, 5 złotych, 6 złotych. Jest dwójka pierwsza, 504, 3 po raz drugi, Stóweczka. 4. Też po raz drugi. Ok. Potrzebujemy 3 takie samo. Mamy po raz trzeci 4 złote. Pięknie. Stawka 1 złoty. Ładnie. 4 złote. Jeszcze zobaczymy, ostatni kubek nam został do odkrycia. 1 złotych. Tu pojedyncza kwota. Ale są 3 czwórki, to jest 4 złote. Popatrzcie. 1 złoty zamienił się na 4 złote, więc tak jesteśmy 3 złote na plusie, ewidentnie. Ładnie. Gramy ponownie. Stawka rośnie, no nie? Więc teraz będzie 2 złote. Tutaj gramy o 25 tysięcy. No i kupujemy. Kupujemy losik za 2 złote. Auto. Owocowa rewolucja. No w tej serii, tak jak mówiłem, najpierw będę grał we wszystkie gierki, które mają maksymalną stawkę 20 zł. Dopiero jak zagram we wszystkie, to przejdę na gierki, które mają też stawkę 30 zł. A jeszcze później będę grał w gierki, które mają też stawkę 50 zł. Oj, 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 co tu się dzieje? Dobrze, mamy 10, 12, jeszcze 13 kubeczków w tej chwili, tak. 14 wpadł. Ok, 15. Ostatecznie 15 napoi do przygotowania przy stawce 2 zł. Czy stawka 2 zł okaże się lepsza od stawki 1 zł? No, jakie tu wysokie kwoty. Ale mamy dwie dziesiątki. O, dziesiątki. Dwie 60-złotowe mamy też. 4 złote to po raz pierwszy. 25 tysięcy to główna wygrana. 20 zł po raz drugi. 80 to jest po raz pierwszy. 6 zł. Było? Nie było. Ok, ostatni kubek. No tu mamy największe szanse w teorii no na tą dziesiątkę, tak.
Fajnie by było. 40. 40 zł, nie mamy trzech takich samych kwot, więc no stawka 2 zł, pusty los. Gramy ponownie. To będzie trzecia ze 6 stawek dzisiaj. Tym razem 3 zł. Stawka 3 zł. Stawka już dawno zapomniana, jeśli chodzi o te nasze nowe gierki. Taka stawka już się w ogóle nie pojawia od bardzo dawna. No ale mówię, w tych, nazwijmy to starych gierkach, stawka 3 zł istniała. No i właśnie w tej chwili gramy za stawkę 3 zł. Miała być gierka Magiczny Las we wtorek, miała mieć premierę. Totalizator sportowy ogłosił to, pojawił się regulamin tej gierki i tak dalej. Ale po południu wszystko ucichło, regulamin został usunięty ze strony i po prostu to jakiś falstart lotto zaliczyło, dlatego nie ma tej gierki Magiczny Las, a miała być premiera. Zobaczymy, czy wróci, czy na razie w ogóle nie pojawi się ponownie. Było już tak w przeszłości coś podobnego właśnie, że gierka miała się pojawić, a się nie pojawiła i już później jakby ją wycofano. Dobra. Mamy 12 napoi za 3 zł. 40 tysięcy, ale z grubej rury zaczęliśmy. 40 tysięcy to jest główna wygrana przy tej stawce. Ale dwa razy po 12 już mamy złote. Same wielokrotności 3 zł, jak widzicie. No jest 3 zł po raz pierwszy, na co mamy tutaj jakąś szansę z tym kubkiem? No mówię, po raz trzeci 12 zł na przykład, fajnie by było. Nie, jest po raz drugi 3 zł, to jest za mało. Więc stawka 3 zł tym razem nie przyniosła nam szczęścia. Stawka rośnie. Idziemy na 5 zł. Tu możemy wygrać aż 100 tysięcy. W tej gierce z 5 zł aż 100 tysięcy można wygrać. Wow. Dobra, znowu 25 ruchów. Niech się to dzieje z automatu, bo byśmy tutaj mieli bardzo długi film. Więc jakieś tam przesunięcia, dopasowania.
Owocki się tu jakoś tam zapełniają i tworzą się te, w lewym dolnym rogu widzimy liczbę tych napoi do przygotowania. Powiem Wam, ta liczba napoi w sumie o niczym też nie przesądza, bo czasem jest, miałem tak na pewno, że było 18 tych kubków, czyli chyba maksymalna liczba i wcale żadnej wygranej nie było, a czasem jest ich niewiele, tam 9, powiedzmy 10, a i wygrana jest, więc to nie jest powiedziane, no ale animacja sobie działa i no w sumie pewnie no im więcej kubków, tym lepiej mimo wszystko. Mamy 10. Mamy 10 napoi do przygotowania przy stawce 5 zł, no i zobaczymy. Wszystko się może zdarzyć. 3 takie same kwoty. 5 zł razy 2 jest, co jakbym miał zgadywać, daje bardzo dużą szansę na ten zwrot. No stawka 1 zł dała 4 zł wygranej. No to przy stawce 5, jak dostaniemy zwrot, to będzie wyższa wygrana już. I tak się stało, tak się stało. Tak czułem, że jak już były dwie piątki, to jest duża szansa na trzecią piątkę. Fajnie. Czy tu jeszcze coś będzie? Niestety nie. Więc jest 5 zł, to jest zwrot. Ok. Ale to są ważne zwroty. Już przy tej stawce 5 zł, no to mówię. To jest większa wygrana niż przy stawce 1 zł. Ok, gramy ponownie. Przedostatnia stawka to będzie stawka 10 zł, gdzie można wygrać pół miliona aż. Gramy. Puszczamy to auto. To może taka mała zapowiedź. No w niedzielę mamy finał, wielki finał drugiego wielkiego turnieju gierek na kanale. Wielki finał. Będę tam grał w garniec złota i piłeczki przy stawce 20 zł. Aż do skutku. Która gierka wygra, ta zwycięży cały drugi wielki turniej gierek. A we wtorek mamy premierę nowych ekspreslosów. Tu jestem zaskoczony. We wtorek będzie premiera nowych ekspreslosów. Też będę chciał jak najszybciej pokazać je na kanale. Zobaczymy, czy we wtorek się uda, czy dopiero w środę na przykład.
14 napojów. A te ekspres losy, co we wtorek się pojawią, to będą się nazywać Błyśnij kasą. Tak się będą nazywać ekspres losy w cenie 5 zł. No i zamierzam kupić chyba aż z 20 tych ekspres losów za stówę, no bo żeby je porządnie Wam pokazać, przetestować. Co tu mamy? 2 razy po 30 zł. Bardzo ładnie to wygląda. 2 razy po 30 i już mam taką małą chrapkę właśnie na te 30 zł. To by oznaczało, że dzisiaj będziemy na plusie, jakbyśmy trafili coś takiego. Bo to jest stawka 10 zł, więc no te wygrane są fajne. Gdyby się udało tylko coś złapać. Pamiętajmy, że jest też kwota fioletowa, wtedy w ogóle nie trzeba jej dopasowywać, że trzy takie same wystarczy jedna, więc taką natychmiastową kwotę też możemy znaleźć. Mamy dwa kubki po pół miliona. Dajcie trzeci. Czemu nie? Dwa kubki po 300. No mówię, tych losów na pewno jest mało o tych wyższych wartościach, więc szansa, że znajdziemy trzeci jest bardzo niska. No ale mamy 2 razy 60. Mamy 2 razy 30. No zobaczmy ten ostatni kubek. Trzymajcie kciuki. 40. Nie, tego nie chcieliśmy. 40 w ogóle tutaj nie było do tej pory, więc no, pusty los niestety. Gramy teraz po raz ostatni dzisiaj. Stawka królewska w gierce owocki, gdzie się gra o 1 020 000 złotych. Ajajaj. Przydałoby się coś wygrać. Dzisiaj wygraliśmy tylko przy stawce 1 i 5 złotych. Ogólnie nie najgorzej. No wiecie, na 6 losów, na 6 stawek, jak dwie są wygrywające, to fajnie już. Ale mówię, najfajniej to właśnie trafić w tych wyższych stawkach, tych najwyższych stawkach. Więc przy 20 zł, jakbyśmy wygrali nawet ten zwrot, nawet te 20 zł, to byłoby super. Na to liczę, że jeszcze ta stawka 20 zł okaże się szczęśliwa. Teraz trzymajcie kciuki. No dawajcie te kubeczki, dawajcie. 9 już mamy. A obrotów jeszcze nam dużo zostało, więc... O, wiśnia wybuchająca tutaj, ona chyba wybuchnie. Tu utworzy nam jeszcze więcej.
No, jest 14 kubków. Mam nadzieję, że ta duża liczba kubków to nie jest tylko na zachętę, tylko to jest faktycznie jakaś wygrana. Za chwilę zobaczymy. 17, 18. Jest 18, to jest chyba maks, jaki można mieć. Super, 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 super. 18 kubeczków z przystawce 20 zł. Odkrywamy. Tu będą ładne kwoty, będą duże kwoty. Milion nawet, widzicie, pojawił się na kubku. 40, wiecie, jak ja widzę takie 40, to wiem, że realnie tam na to liczę, bo wiem, że tych wygranych jest znacznie więcej niż tych wysokich. No ale możemy mieć oczywiście ekstremalnie duże szczęście, ale wiecie, jak to jest. 120 zł razy 2 mamy, 100 zł razy 2, no są fajne kwoty. Można by tu coś wybrać, no naprawdę. Jeszcze 3 kubki, 20 zł było? Nie, zwrotu jeszcze nie było. 40, ok. No jest fajnie, dość, mamy 2 razy 40. No zwrotu nie będziemy mieć raczej, bo może być jeszcze tu natychmiastowa wygrana, ale na zwrot to nie liczę, ale 40, 40, ale bo jakieś takie 100, 120, no pokażcie, co tu jest. Milion, <laughs> na zakończenie nam milion pokazali. To słaby żart trochę, owocki. No dobra, no to tak to wygląda. Popatrzcie, dzisiaj stawka rośnie. Pokazała, że najlepsze stawki dzisiaj to były stawki 1 zł i 5 zł. Więc przy 5 zł zwrot, przy 1 zł 4 zł, więc 9 zł się wróciło z 41 minus 32 zł. Więc no niestety nie udało się. Zapraszam na kolejne odcinki w tej serii i nie tylko. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dawajcie łapki w górę. Cześć!